Am I ever gonna get there? Am
Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym vlogu. Na zewnątrz pogoda jest fatalna. Pada deszcz, jest szaro-buro, wiecie, to jest taki jeden z tych dni wiosennych, bardzo przykry, nieprzyjemny. I postanowiłam, że sobie umilę ten dzień właśnie nagrywając dla Was vloga. Jeszcze przed świętami wielkanocnymi chciałam się do Was odezwać, z Wami porozmawiać i opowiedzieć Wam w tym vlogu też, jak wyglądają właśnie święta wielkanocne, bo dostaję bardzo dużo pytań na temat tego, jak to jest, jakie są tradycje tutaj we Włoszech, także o tym sobie dzisiaj porozmawiamy. Parę dni temu pojawił się vlog z mojego pobytu w Polsce, później był kolejny vlog z Open Boxem, z urodzinami Anastazji, więc jeśli nie widziałyście tych vlogów, to bardzo serdecznie Was do nich odwołuję i zapraszam do oglądania. A w dzisiejszym vlogu to będzie taki zlepek różnych informacji z całego dnia, także zapraszam do oglądania.
Am I ever gonna get there? Am I ever gonna get there? Am I ever gonna get there?
Zacznijmy od przepięknych kwiatów, które wyrosły mi w ogródku. Tutorial, jak sadzić frezję, już kiedyś był na kanale i to są właśnie te kwiaty, które sadziłam kilka lat temu już i co roku mi przepięknie kwitną. Szkoda tylko, że jest tylko jeden żółty. Chciałabym, żeby tego żółtego było trochę więcej. Przepięknie pachną. We Włoszech jest ciężko dostać frezję, także bardzo się cieszę, że udało mi się je znaleźć, zasadzić i co roku mnie właśnie cieszą takim pięknym, obfitym kwitnięciem, się mówi, tak? Ja pracuję właśnie na komputerze, kończę ostatniego vloga dla Was i zapaliłam w kominku, bo we Włoszech, jak wiecie, może nie jest tak zimno, bo mamy w domu 21 stopni, ale jest wilgoć. Minus właśnie mieszkania we Włoszech. No to siądę sobie tutaj blisko tych moich przepięknych frezji i porozmawiamy sobie o tym właśnie, jakie są tradycje we Włoszech i jak wygląda Wielkanoc we Włoszech. Więc to, co mnie bardzo zaskoczyło już wiele lat temu, bo mieszkam we Włoszech od naprawdę sporu lat, to to, że tutaj brak takich tradycji jak u nas w Polsce. U nas Wielkanoc jest naprawdę bardzo świętowana i tych tradycji jest dużo. Jest koszyczek, jest śmigus dingus, jest droga krzyżowa, jest to uroczyste śniadanie w Wielkanoc. Tu tych tradycji jest mniej, aczkolwiek to też zależy od regionu. I teraz, żeby nie było tak, że ktoś mi napisze, a u nas jednak się robi tak czy tak. Oczywiście nie znam całych Włoch. Mieszkam tu już od 20 lat, w różnych regionach mieszkałam i mogę się na ten temat powiedzieć, ale to jest, to wiecie, to trzeba to też wziąć tak troszeczkę con le pinze, jak to mówią tutaj we Włoszech, czyli Wiecie, dozujmy sobie te informacje. Po pierwsze, tradycja we Włoszech jest taka, że jest kolomba. Kolomba, którą możemy już kupić w styczniu prawie w sklepach. Kiedyś były one dostępne tylko kilka tygodni przed Wielkanocą i jest to taki przysmak, który Włosi bardzo lubią i który sobie prezentują. Dostaje się w prezencie w pracy często, czy znajomi przychodzą do Ciebie na obiad, to Ci przynoszą. Czy właśnie jak na Wielkanoc kogoś zapraszasz, to przynosi taką kolombę artigianale. W sklepach jest tego mnóstwo i możemy kupić i taką za 3, 4, 5 euro, jak i taką za 40 euro. To już w zależności od tego, jak jest ona wykonana, jakie ona ma nadzienie, czy jest właśnie artigianale, czy raczej taka, wiecie, już ze sklepu. To my wybieramy jakość danej kolomby i różnica jest ogromna. Drugą taką tradycją, bez której nie wyobrażam sobie świąt wielkanocnych, to znaczy Włosi nie wyobrażaliby sobie świąt wielkanocnych, to jest oczywiście jajko wielkanocne. Wielkie czekoladowe jajo wielkanocne, które też daje się dzieciom, daje się dorosłym. Są jajka i takie za 5 euro, za 10 euro, takie dla dzieci z niespodziankami właśnie dziecięcymi w środku. Może to bardzo popularne są te z Kinder, tylko że one nie są wtedy takie malutkie, tylko takie mogą być średnie, mogą też być bardzo duże. To już cena waha się od 10 euro do 20 euro w zależności. I w środku możemy znaleźć jakiś upominek, gadżet z naszej ulubionej bajki, to znaczy z ulubionej bajki naszych pociech. Mogą to być też jajka dla dorosłych, już na przykład, że w środku znajdziemy srebrną bransoletkę, może być to łańcuszek, może być to bryloczek na klucze, zazwyczaj to są tego typu gadżety, czy szczotkę do włosów, jak to jest na przykład Clio Makeup. W zeszłym roku robiłam dla Was taki film, kiedy otwierałam właśnie kilka jajek, żeby pokazać Wam, co w tych jajkach można znaleźć. Są to bardzo takie drobne upominki. Powiedzmy, że najdroższe jajko, które ja dostałam albo kupiłam, to jest to z Lindt, bo tutaj one waha się od 30 do 40 euro i w środku znalazłam srebrną bransoletkę, także był to taki gadżet, który też używałam przez długi czas, ale zazwyczaj no, w tych jajkach są takie gadżety, które od razu gdzieś tam lecą do jakiejś szuflady i tego się nie używa. Chodzi bardziej o symbol właśnie tego otwierania jajka. Jeśli chodzi o tradycję, no to wiadomo, że świętuje się Niedzielę Palmową, świętuje się Wielki Piątek, jest też Droga Krzyżowa, w niedzielę jest uroczysta msza, ale nie ma uroczystego śniadania. Może to też dlatego, że Włosi jedzą obiad bardzo wcześnie, bo już o 12, więc jeśli idą na mszę o 10, 10:30, bo to jest taka główna msza o tej godzinie, no to wiadomo, że tego śniadania już są po śniadaniu, już zjedli swojego rogalika i wypili swoje cappuccino. To jest taki standard tutaj.
I bardziej spotykają się właśnie na obiad. Nie spotkałam się tutaj we Włoszech z koszyczkiem, aczkolwiek wiem, że w niektórych miejscach jest też ta tradycja, no ale raczej jest to mało spotykane. Nie niesie się do kościoła koszyczka, by poświęcić jedzenie i nie maluje się jajek. Jest to tradycja, którą niektórzy też robią. Ja przez wiele lat utrzymywałam tą tradycję, jak dzieci były mniejsze. Teraz już też przestałam i wiem, że większość Włochów po prostu tego nie robi. Szkoda, bo jest to taka piękna tradycja u nas w Polsce według mnie. Właśnie takie uroczyste śniadanie, ten symbol święcenia jedzenia w kościele i później by był w domu ten dobrobyt właśnie, by skosztować tych przysmaków, które zanieśliśmy do kościoła. Według mnie ma tą swoją magię i niestety tutaj tego we Włoszech nie ma, aczkolwiek też możemy taki koszyczek sobie przygotować i zanieść do kościoła i nam go poświęcą, ale to nie jest już to samo. Także tego mi tutaj brak. Tak jak na Boże Narodzenie nie ma tutaj tradycji dzielenia się opłatkiem, tak i na Wielkanoc nie ma właśnie tego koszyczka i nie ma śmigusa, dingusa, nie ma lanego poniedziałku. I tego też mi szkoda. Wiele razy w poniedziałek psikam tam dzieci, no ale nie ma tej tradycji, tego ducha tutaj. Szkoda, bo tu jest o wiele cieplej niż w Polsce i było to zawsze bardzo, bardzo zabawne i też ksiądz właśnie pamiętam zawsze, jak wychodziłam z kościoła, czy ministranci nas lali wodą, także fajnie jest, kiedy wszyscy wokół świętują, a nie na przykład tylko ja poleję dzieci. No nie ma to już tego samego smaku, można tak powiedzieć, no na stesso sapore, jak to jest właśnie u nas w Polsce. Także tych tradycji tutaj można powiedzieć, że jest mniej. Nie są one takie silne. Tutaj bardzo często na Wielkanoc Włosi albo spotykają się w domach, robią obiady w domach, ale bardzo często jest tak, że idą do restauracji całą rodziną, więc jeśli jesteście we Włoszech w okresie wielkanocnym i macie w planie iść do restauracji, a jeszcze tej restauracji nie zarezerwowaliście, to zrezygnujcie z tego, bo myślę, że będzie z tym problem. Wydaje mi się, że będzie to prawie niemożliwe, by znaleźć miejsce w restauracji, bo restauracje są zarezerwowane z dużym wyprzedzeniem. Włosi lubią się stołować, lubią siedzieć cały dzień w tej restauracji i jeść dania. Takim daniem, które jest takim tradycjonalnym, jest jagnięcina, ale to też zależy, na przykład u nas nigdy tej tradycji nie było. Moja teściowa też nie serwuje jagnięciny, także no ale taką tradycją niby jest, że właśnie na obiad wielkanocny je się jagnięcinę. Bardzo często właśnie restauracje też proponują to danie, ale mówię, powtarzam, nie jest to takie, wiecie, must have.
Nie, że to musi być. Jeśli chodzi o Pasquetę, czyli lany poniedziałek, to tutaj raczej, jeśli jest ładna pogoda, świętuje się tak, że wszyscy znajomi spotykają się i robią piknik. Także jeśli jesteście w lany poniedziałek we Włoszech, to nie martwcie się, nikt Was nie obleje, ale na pewno znajdziecie bardzo dużo ludzi w jakichś parkach, nad jeziorem. Wszyscy wtedy grillują. To jest raczej dzień, gdzie spotykają się nie rodziny, tylko znajomi. To tyle, jeśli chodzi o tradycje wielkanocne. Myślę, jeśli mi coś umknęło, to oczywiście napiszcie w komentarzu. Na pewno osoby, które mieszkają tutaj we Włoszech i mnie śledzą, to tam znajdą coś, do czego się przyczepić. Także napiszcie, będzie, nie obrażę się. I to tyle przy pięknym bukiecie. Szkoda, że nie mogę Wam oddać tego, jak one przepięknie pachną. No frezja to jest jeden z moich ulubionych kwiatów. Uwielbiam tulipany, frezje i piwonie, które już szykują się do kwitnięcia w ogródku. Także w tym roku mam nadzieję, że będzie tego więcej, że będą obficie kwitły. Muszę dołożyć drewna, widzę, do kominka, bo <laughs> zaczyna mi gasnąć. Bukiet bukietem, a zobaczcie Koko gdzie leży. Koko, pokażesz się? Tak na krzesełku śpię, tak? Zawsze blisko mamusi. A jak jest taka brzydka pogoda, to i Koko modzio modzio. Dzisiaj jakiś nie w sosie. Odebrałam właśnie paczkę od kuriera. Jest to paczka, na którą czekałam. Cieszę się, że dotarła przed Wielkanocą, bo zamówiłam tutaj rzeczy, prezenty też na Wielkanoc. Co prawda my raczej prezentów, upominków sobie na Wielkanoc nie robimy, ale ja zawsze coś tam, wiecie, czy kolombę właśnie, tak jak Wam mówiłam, że się daje, czy jajko wielkanocne, czy właśnie jakiś taki upominek. A tu jest w środku coś, co bardzo lubi mój teść. To już chyba z 2 lata, jak mu daję w prezencie. I on naprawdę to docenia. Moja teściowa też, to jest bardzo dobrze zabezpieczone zawsze. Zbliżenie i pokażę Wam, co tu jest. Zamówiłam dość spory wybór nowości od Made in Lab. Powtarzam, są to też upominki dla Anastazji, bo ona też bardzo lubi i ostatnio jej się skończyła jej ulubiona. I dla mojego teścia, i dla mojej teściowej. I chyba dam też mojej mamie. Na stronie Made in Lab pojawiło się bardzo dużo nowych zapachów i wiem, że wiele z Was skorzystało z tej polecajki, bo to już będzie kilka lat, jak polecam Made in Lab, bo są to zapachy, które naprawdę bardzo ładnie pachną, niedużo kosztują, a bardzo długo się utrzymują.
Usiądę, żebyście mnie lepiej widziały. Niektóre tu są już zapachy, które ja zamawiam po raz kolejny, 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 bo bardzo lubi je też Anastazja. Podlinkuję Wam pod spodem stronę. Jest też świetna teraz okazja, by zdobyć je dużo taniej, bo na ich stronie jest duża promocja. Aż 30% na perfumy o pojemności 100 ml. Macie też wysyłkę za 2 zł z DPD PICKUP. Dodatkowo możecie otrzymać aż 20 zł zwrotu za zakupy w Made in Lab z Picodi. Wszystkie informacje oczywiście będziecie mieli na dole w opisie. Ja bym chciała teraz sprawdzić coś nowego, ale Anastazja ma na przykład już takie jej ulubione jak 17, jak 19 i 05, to są jej takie ulubione, które już chyba zużyła dwa opakowania z każdego i jej koleżance też sprezentowałyśmy i też bardzo, bardzo jej się właśnie podoba. Otworzymy sobie te dwa, 195 i 196. 195 jest to inspirowany zapach Kilian Love Don't Be Shine Extreme. Mamy bardzo ładne butelki, już wielokrotnie Wam, kto mnie śledzi od dłuższego czasu, ten wie, jak wyglądają już te butelki od Made in Lab, bo powtarzam, wielokrotnie dostaję od nich produkty i pokazywałam je już wiele razy na moim kanale. Jest to bardzo ładnie zapakowane i zobaczcie, jak przepięknie wygląda ta butelka. I teraz sprawdźmy, jak on pachnie. Mamy tutaj taki zapach orientalny. Ja lubię takie nuty. Mamy tutaj pieprz, bergamotkę. Jest też iris, pomarańcza, wanilia, piżmo, karmel. Bardzo ładnie pachnie. 195. Bardzo ładnie. Powiem Wam. I już wypróbowałam wiele z tych zapachów i za każdym razem muszę przyznać, że każdy bardzo długo się utrzymuje. I mój teściu czasami jak do mnie przyjeżdża, on mnie zawsze tak bardzo mocno przytula, jak przyjeżdża, to jest taki bardzo caloroso, jak się to mówi tutaj we Włoszech, taki uczuciowy. I jak mnie przytula, to zawsze się go pytam, czym tak pięknie pachnie? I zawsze mi mówi, no tym, który, no zapachem, który ty mi sprezentowałaś. A moi teściowie nie mieszkają blisko mnie, pamiętajcie o tym. Potrzeba tak z 40 minut drogi, żeby do nich dojechać. Teraz sprawdzimy sobie 196. Jest to też Kilian Good Girl Gone Bad. Sprawdźmy sobie, jak pachnie. Tutaj widzicie, one też mają różne odcienie.
No, zupełnie inna. Tutaj mamy jaśmin, który ja uwielbiam. Jest też narcyz, tuberoza, drzewo cedrowe i róża. Ale pachnie, nie wiem teraz, który bardziej mi się podoba. Ciężko wybrać. Ten jest taki bardziej, powiedziałabym, zmysłowy. Bardziej na wieczór, a ten bardziej tak na co dzień. To jest właśnie fajne, że one niedużo kosztują, naprawdę są tanie, duża pojemność, bardzo fajna, bardzo fajne opakowanie, także możecie pokusić się o więcej niż jeden, wypróbować sobie, trzymać sobie jeden w aucie. Ja mam zawsze jeden w aucie, jeden w łazience, bardzo ładnie się prezentuje i nie wydacie na to fortuny. To tyle, dziękuję Made in Lab za paczkę. Pamiętajcie, że macie link, jest duża promocja teraz, duże zniżki, także możecie skorzystać. Siedzę na komputerze i zrobiło mi się tak jakoś chłodnawo. Jak mówią Włochy, piękna pogoda, cieplutko, wspaniale, ale nic bardziej mylnego. Kiedy pada deszcz, to od razu robi się wilgotno i nieprzyjemnie. Zjedzmy sobie też, jak to mówią, merendę. Bardzo polecam. Ja nie mogę, lubię jogurty i sery, ale wiecie, że nie mogę. I te z Muller bez laktozy są naprawdę pyszne. Ten jest akurat z marakuja i brzoskwinka. Bardzo, bardzo dobry. Kawałki owoców w środku. Pycha. Nagrałam Wam właśnie rolkę na Instagram, w której mówię o nowej pozycji dla mojej biblioteczki, książce, którą właśnie kończę. Włochy prawdziwe. Podróż śladami mafii, migracji, kryzysów. Bardzo fajna pozycja. Już Wam mówiłam w poprzednim vlogu o niej. I naprawdę, jeśli chcecie poznać takie Włochy prawdziwe, taką trochę inną stronę niż wszyscy znają, czyli nie tą taką, gdzie jest dolce vita, amore, wino i słońce i same miejsca jak z pocztówki, tylko właśnie takie Włochy trochę bardziej kontrowersyjne, to zapraszam. Ja kończę rzeczy na komputerze. Przed chwilą przyjechał kurier i wreszcie przywiózł mi witaminy. Ja raz na co jakiś czas muszę brać te witaminy. I przywiózł mi witaminy, to są Blunoform Forte po zabiegu na żylaki. Muszę je zażywać raz na jakiś czas. Przywiózł mi Seresto. Zamówiłam taki dla Coco. Na jakieś tam, wiecie, pchły, kleszcze czy inne rzeczy. Zakładamy i działa to przez 7-8 miesięcy. Także wreszcie dotarło, zaraz mu to założymy. I doszła też paczka od Basic Lab. Zaraz zobaczymy, co tu jest w środku. To są paczki, o których ja nie wiem. To są po prostu niespodzianki. I cieszę się, kiedy dostaję takie niespodzianki, bo wtedy mam kosmetyki też do testowania, by Wam je tutaj pokazywać, jak się coś tam u mnie sprawdzi. Wiecie, to nie jest tak, że oni mi wysyłają, mówią, kurde, no musisz później coś nagrać. Nie. Dostaję te paczki I jak mi się coś tam spodoba, jak coś mi przypadnie do gustu, to Wam o tym mówię. Ale ostatnio bardzo spodobało mi się to, że w tych paczkach często było też coś nie tylko kosmetycznego. Raz była fajna bluzka, raz była bardzo fajna bluza, którą używam i ja, i Anastazja, obie uwielbiamy. I raz ostatnio była opaska z maseczkami. A teraz co będzie tym razem? Zobaczmy, bo jestem bardzo ciekawa, czy to będą tylko kosmetyki, czy będzie też jakiś gadżet. Już widzę, że jest tu jakiś gadżet. Mamy tutaj, wydaje mi się, torbę. Źle to otwarłam. Takiego shopera dużego, zobaczcie. Z jednej strony zdrowa skóra zaczyna się od ochrony, a tutaj filtruję toksyczne relacje i promieniowanie UV. Więc będzie to na pewno bardzo fajna taka na lato, żeby włożyć do tego coś, jak idziemy na plażę. I do tego na pewno będą filtry. Z czego? O, nowe! Zobaczcie, tak się prezentuje w środku. Jest ulotka i są dwa nowe kremy. Tych jeszcze nigdy nie próbowałam. I jedna to jest ultra lekka formuła dla skóry tłustej i mieszanej, a druga aksamitna formuła dla skóry naczynkowej i wrażliwej. Szerokie spektrum ochrony na bazie filtrów mineralnych i antyoksydantów. Bardzo zapowiada się świetnie. Nowy packaging zupełnie. Tonizująca mineralna emulsja SPF 50. Będziemy testować, dam Wam znać. Jeśli się u mnie sprawdzą, to na pewno się do Was odezwę.
Ciao!
I przyszła właśnie Anastazja ze szkoły w trakcie open boxa.
Cześć!
Cześć wszystkim!
Cześć!
Bardzo spontaniczne nagrywanie. Anastazja, jak zazwyczaj przychodzą paczki, to od razu chce zobaczyć, co jest w środku i wypróbować. No a kosmetyki Basic Lab bardzo często też ze mną używa. Odgrzeję jej obiadek. A tak szybko chyba dojechała coś dzisiaj.
Tata, oggi jest mezzogiorno.
A, faktycznie, a ja tak liczyłam, że przyjdzie za pół godziny.
Cześć!
Dostałyśmy nowe kremy z Basic Lab i torbę.
Belli.
Zobacz, jaka fajna na plażę.
Guardate. Spacca.
Bardzo fajna.
Bellissimo.
Dobra, idziemy podgrzać obiad z wczoraj. Założymy Koko tą smycz, jak to się nazywa, obrożę, tak? Ale żeby był posłuszny, to go zwabimy tym, bardzo to lubi. Z Pedigree takie do czyszczenia zębów, także idziemy. Czekaj najpierw. Bardzo grzecznie, nie musisz być grzeczny. Czekaj, najpierw to. <laughs> Czekaj. Chodź tu. Nie, Bardzo ładnie, czekaj. O. To jest bardzo... No, nie lubisz zapachu, bo to jest mocny zapach. Ale to jest bardzo wygodne, bo wcześniej używałam takich kropelek. Ale te kropelki są niewygodne, bo on później ma tutaj taki tłuste te włosy, tutaj przez 2-3 dni nie można go kąpać i bardzo go to szczypie tutaj na skórze. A to mu nie przeszkadza, tego nie ściąga i teraz, bo byłeś bardzo grzeczny, tak, byłem bardzo grzeczny i proszę. Dziękuję. Proszę. Gotowe. Wyszłyśmy od dentysty, pokaż się, Anastazja przeżyła. Dzisiaj była u dentysty ona, a bała się jak nie wiem, to ma chyba po mamie, ja też się zawsze boję, ale było nieźle. Bolało?
Un pochino, cioè.
<laughs> Dentysta to nigdy nie jest nic miłego. A wcześniej byliśmy na małych zakupach i kupiłam najpierw podkład, który już znacie, Skin Realist, Nabla, ostrość, gdzie jest ostrość, ok. I kupiłam dwie nowe kredki, których jeszcze nie miałam, też z Nabli.
Fallo vedere. Così.
Jedna to, będziemy je testować podczas testów, live'ów czy czegoś, zobaczymy. Jedna to gdzie tu są odcinki? A, jeden pekan, a drugi Crystalline. I Anastazji kupiłam z Misi maseczki. To znaczy jedna będzie dla mnie ta perłowa, o, a ta z ogóreczka, czy ta z Shea Butter będzie dla Anastazji, także masło shea.
Una me la faccio stasera, perché ho già deciso.
Jedziemy do domu, kończymy vloga. Widzimy się w kolejnym. Cześć Wam! Pokaż się, nie widać Cię.
Cześć!
<laughs> Jest jeszcze pod wpływem znieczulenia.